Niedługo trwała w Ełku przerwa w oglądaniu kinowych premier. W miejsce zlikwidowanej trzy miesiące temu Polonii jest już sala kinowa w Ełckim Centrum Kultury. Otwarcie kina zbiegło się z ełcką premierą filmu Jerzego Hoffmana tysiąc dziewięćset dwadzieścia Bitwa Warszawska. Stąd obecność żołnierzy Wojska Polskiego.
Wykorzystaliśmy ten moment, że mieszkańcy Ełku pozostali bez kina, strzeliliśmy się w tą lukę i dzisiaj mamy wielko, wielkie otwarcie kina Ełckiego Centrum Kultury, które powstało dzięki dofinansowaniu środków z Unii Europejskiej oraz pieniążków z budżetu miasta.
Na widzów czeka odmieniona sala w nowoczesnej aranżacji i z nowoczesnym wyposażeniem. W ramach modernizacji zamontowano nowe przestrzenne nagłośnienie, nowy projektor, ekran, są nowe fotele, wykładzina i oświetlenie. Na razie filmy ogląda się w dwóch wymiarach, ale to ma się zmienić.
Wspólnie będziemy poszukiwać jeszcze około stu tysięcy złotych, żeby już w przyszłym roku można było oglądać projekcje wysokiej jakości w trzy D.
Ale nawet w formacie dwa D film, zdaniem widzów, ogląda się w nowym kinie przyjemnie.
Kino jest piękne, wygodne krzesła, ekran jest choć w dwa D, ale jest super, no a film wiadomo, robi duże wrażenie i, i myślę, że warto było tutaj przyjść.
Kino wspaniałe. Kino, zresztą mamy kino. Byłem bardzo zasmucony, ponieważ jak dowiedziałem się, że tamto sprzedane, nie mamy kina. No i nareszcie taka rewelacja, coś wspaniałego.
Nareszcie mamy w jakich w dobrych warunkach możliwość obejrzenia filmu, bo tego nam brakowało. Bardzo dobry dźwięk. Nareszcie rozumiemy, co się w kinie dzieje.
Ełckie Centrum Kultury będzie się starało wyświetlać filmy w miarę regularnie. Już jest gotowy repertuar na kolejne tygodnie. W ofercie nie zabraknie kina ambitnego i niezależnego.
dziesiątego listopada będą shorty, kinowe Podlasie, także ta oferta będzie bardzo bogata. Oczywiście dla najmłodszych również przygotowaliśmy niespodzianki, będą to poranki rodzinne, gdzie taką nowością będzie to, że opiekunowie, rodzice nie płacą za bilet, a tylko dzieciaczki i to też zniżki dla kolejnych dzieci, czyli zapraszamy oczywiście całe rodziny.
Najbliższa premiera właśnie dla nich, a w pierwszy weekend listopada wyświetlany będzie film Wyjazd integracyjny. Ełcka premiera zbiegnie się w czasie z ogólnopolską, która zaplanowana jest właśnie na czwartego listopada.